Rząd podjął uchwałę o tym, żeby przeznaczyć na plan inwestycyjny Centralnego Portu Komunikacyjnego, nie tylko na te inwestycje stricte lotnicze, ale towarzyszące, kolejowe przygotowawcze, drogowe przygotowawcze, prawie 13 miliardów złotych do 2023 roku. To jest wydatek, który nie będzie obciążał budżetu bezpośrednio, natomiast będą gwarancje Skarbu Państwa dla wyemitowanych w tym celu obligacji. W moim przekonaniu, ponieważ nie ma żadnej decyzji, żeby wstrzymywać się z budową CPK, decyzji ze strony rządu, to skoro rozpędza tę machinę, głównie w tej chwili prace takie planistyczne, analityczne mają się zacząć w końcu, bo one powinny być już dawno zrobione, zanim decyzja jakakolwiek została podjęta, no to muszą oczywiście te prace być opłacone. Największe wydatki, które nas czekają, to są wydatki na wykup nieruchomości. To mam z tyłu głowy taki problem wynikający z tego, że ta inwestycja nie jest inwestycją, która ma powszechne poparcie polityczne. Cała opozycja jest jej przeciwna, więc pytanie, jeżeli byśmy wydali ileś miliardów złotych, a to są już poważne kwoty, na wykup gruntów, a potem doszłoby do ewentualnej zmiany władzy, no to zostaniemy z pewnego rodzaju problemem. Mamy też problem, który rośnie w samym Baranowie, bo i nowa wójt Baranowa jest osobą wybraną, jest osobą przeciwko tej inwestycji. Także Rada Społeczna zamierza, jeszcze nie podjęła takiej decyzji, ale zamierza być może zerwać współpracę z CPK, między innymi w związku z tym, że my tu mówimy o początku wykupu nieruchomości w tym roku, ale nie ma właśnie tej ustawy obiecanej, która miała w tym roku przejść przez parlament. Miała ona dawać pewnego rodzaju bonusy w związku z szybszym chociażby sprzedażą, z szybszą sprzedażą nieruchomości. Więc no, może to jest tak, że jest pewnego rodzaju reakcja rządu, że coś się tutaj dzieje, ale w tym roku jakichś znaczących wydatków poza wydatkami chociażby na generalnego doradcę spółki nie spodziewałbym się. Znacznie gorsze dla mnie to są wydatki, które cały czas idą, chociaż to nie jest oczywiście budżet państwa, na budowę dużego lotniska widmo w Radomiu. Ono było małym lotniskiem widmo, teraz będzie większym lotniskiem, z którego nikt przed pandemią ani w tej chwili tym bardziej nie chce i nie będzie chciał latać bez decyzji administracyjnych, które i tak będą bardzo trudne do podjęcia. Ja uważam, że powinniśmy w tej chwili ratować to, co jest, te lotniska, które są. No niestety od wiosny Do dzisiaj, chociaż jesteśmy na ostatniej prostej, nie udało się przesłać pieniędzy z pomocy publicznej dla tych lotnisk, 142 miliony złotych. To jest naprawdę niewiele, więc wydaje się, że przykładowo Gdańsk, który traci 20 milionów miesięcznie, jest takim dobrym przykładem do tego, żeby z tych obligacji powiedzmy 500-600 milionów przeznaczyć na pomoc dla lotnisk właśnie istniejących, bo te 142 miliony to jest kwota niewielka. My nie możemy pozwolić na to, żeby ten system zdecentralizowanego ruchu lotniczego, który od wejścia do Unii Europejskiej tworzyliśmy, padł teraz pod naporem pandemii i w związku z tym, że niestety pasażerowie znowu z wiadomych powodów przestają latać.